Hej, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku magazynu przygodówkowego. Zaczynamy od tematu miesiąca, tym razem porozmawiamy sobie o niepewnych losach zapowiedzi polskich przygodówek. Tutaj mam na myśli trzy konkretne tytuły. Pierwszy przypadek jest najbardziej optymistyczny i wydaje się, że akurat on doczeka premiery. To jest Tormentum dwa studia Oh No. No i tutaj premiera miała nastąpić początkowo w dwa tysiące dwudziestym roku, później w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale od długiego czasu ani widu, ani słychu, żadnych informacji na stronie, na Facebooku studia, nic nie wiadomo, aż wreszcie dwa tygodnie temu autorzy odpisali jednemu z komentujących trailer na, na YouTube, że prace ciągle trwają. No i w takim, w takim układzie możemy mieć nadzieję, że gra jednak doczeka, doczeka premiery. Oczywiście to mroczna przygodówka inspirowana Beksińskim, inspirowana Gigerem. Pierwsza odsłona zebrała bardzo dobre opinie ze strony graczy, miała ten swój niezwykły klimat, fantastyczną grafikę. No i miejmy nadzieję, że będziemy mogli cieszyć się także z drugiej części. Trzymam kciuki. Zdecydowanie już mniej optymistycznie wygląda sprawa z grą brassheart studia Heksy. Heksy Studio przede wszystkim tworzyło planszówki, no ale postanowiło, że jednak stworzy także grę komputerową, klasyczną przygodówkę point and click, trochę w duchu, w duchu produkcji Daedalic Entertainment. Gra była wystawiana dwukrotnie na Pixel Heaven, grałem w nią i, i za pierwszym, i za drugim razem. No i naprawdę prezentowała się fantastycznie, zwłaszcza wizualnie. To są najlepsze momenty studio, studia Daedalic, a nawet myślę, że grafika przebija większość gier i tego studia. Fantastycznie wyglądające lokacje, również historia obiecująca, bo mamy do czynienia także z wątkami zahaczającymi trochę, trochę o Polskę. Bohaterka jest Polką z pochodzenia, Pola Zagórski. Także mamy do, do czynienia z dieselpunkiem, z dwudziestoleciem międzywojennym, więc tutaj wszystko się dobrze układało. Wydawało się, że skoro autorzy prezentują swoją grę na kolejnych festiwalach, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Byłem umówiony z nimi na wywiad, ale okazało się, że doszło do zmian kadrowych akurat przed tym terminem wywiadu i nic z tego nie wyszło. Od tego czasu minęło już no, naprawdę sporo. No i nic, żadnych kolejnych informacji. Z tego co wiem, to gra jest już niemal skończona, bo pisałem do jednego z założycieli studia, no i um, jakieś tam ostatnie szlify są potrzebne, no ale z drugiej strony gra jest wstrzymana, jeśli chodzi o produkcję i czeka na lepsze czasy, więc nie wiadomo, czy doczeka tej premiery. No, byłaby to jedna z największych w moim odczuciu strat w polskim game devie, przynajmniej tym przygodówkowym. Także no, mam nadzieję, że, że jednak coś się w tej sprawie ruszy. Byłbym bardzo niezadowolony, gdyby gra nie ujrzała światła dziennego. No i ostatni przypadek, ten już chyba najbardziej niestety beznadziejny, bo dotyczy studia Ready Games i gry, która się nazywa, umknęła mi w tej chwili, w tej chwili nazwa, nor'easter. Tak, przeprowadzałem wywiad wspólnie z Jackiem zresztą z Ready Games na temat tej gry i nie tylko. To był jeden z takich najsympatyczniejszych wywiadów, taka rozmowa jak z kolegami, naprawdę miła, luźna atmosfera, świetnie się rozmawiało z tą ekipą, no ale niestety też już chyba większość ludzi pracująca nad grą nor'easter, no nie ma ich w studiu, także nasz, z naszych rozmówców zdaje się, że jedna chyba z tych trzech osób została, więc tutaj wydaje się, że niestety stracone są szanse na, na premierę. Kiedy napisałem maila do studia z pytaniem, czy gra się ukaże, co dalej, no to otrzymałem niezbyt optymistyczne informacje, że proces tworzenia nor'easter został wstrzymany. Jeszcze wtedy nie było decyzji o całkowitym anulowaniu gry, natomiast no, były takie prognozy, że, że jest duże ryzyko, że niestety gra w ogóle się nie ukaże, ponieważ rynek już odjechał <laughs> tego typu grom jak właśnie nor'easter. Poza tym większość z tych osób, które pracowały nad grą, już w studiu nie ma. Więc no, kiedy otrzymuję taką odpowiedź, to raczej wydaje mi się, że ym, świadczy ona jednoznacznie o tym, że premiery nor'easter nie będzie, a szkoda, bo to naprawdę pięknie wyglądająca, bardzo sympatyczna gra. Ograłem demo i, i byłem zadowolony. Miało to klimat. Także podsumowując, jeśli chodzi o polskie point and clicky, to duże nadzieje, natomiast premier ostatnio brakuje. Są premiery gier narracyjnych, natomiast jeśli chodzi o klasyczne przygodówki, trochę, trochę tutaj zaczęła się, zaczęła się posłucha i mam nadzieję, że z tych trzech tytułów, które wymieniłem, co najmniej dwa jednak ujrzą światło dzienne. A teraz czas na zbiórkę, którą warto wesprzeć. Przed miesiącem zapowiadałem grę near-mage, czyli kolejną pięknie wykonaną klasyczną przygodówkę studia Stuck in Attic, odpowiedzialnego wcześniej za Gibbous Cthulhu Adventure.
To visit Transylvania and study
No i wyobraźcie sobie, że tuż przed publikacją czerwcowego magazynu pojawiła się kampania gry na Kickstarterze.
The time has come to flee the nest
Przypominam, że pokierujemy Ilią Wrają, nastolatką, która zostaje zaproszona do Transylwanii przez swoją tajemniczą krewną Dominikę i okazuje się, że nasza bohaterka pochodzi z długiego rodu wiedźm.
and make your own choices. The Transylvanian Institute for Magic awaits.
Odwiedzenie w grze Transylwanii, a także Instytutu Magii przywodzącego na myśl Harry'ego Pottera, tylko w trochę bardziej zwariowanym stylu, przemawia do wyobraźni nie tylko mojej, ale także wielu graczy, o czym świadczy sukces kampanii na Kickstarterze.
Choose which spells to craft. Use them to change lives and lift the veil of ancient mysteries.
Ostatnio przygodówki radziły tam sobie słabo, by nie powiedzieć jeszcze dosadniej.
Learn to be closer to your
Natomiast Near-Mage z planowanego minimum wynoszącego dwadzieścia pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt euro zebrało już ponad sto trzy i pół tysiąca euro.
to your destiny.
Do końca już niewiele, pozostały zaledwie trzy dni, no ale to wystarczająco dużo, by jeszcze autorów wesprzeć. Co ciekawe, jednym z celów było głosowanie na dodatkową wersję językową, na dodatkowe tłumaczenie gry. No niestety platforma, na której głosowanie się odbywało, nie była odpowiednio zabezpieczona, w związku z tym e, trudno brać to głosowanie na poważnie, ponieważ na początku ktoś oddał bardzo dużo głosów w krótkim czasie na język łaciński. Tak, była taka propozycja, bo propozycje tłumaczeń dawały osoby wspierające w komentarzach. Później chyba też nie do końca czysto zagrali Rumuni. Nagle pojawiła się olbrzymia liczba głosów na polskie tłumaczenie, no a później znów na rumuńskie. Także niestety no nie wszystko odbyło się uczciwie. Koniec końców najwięcej głosów otrzymał język rumuński, no ale też studio pochodzi z Rumunii, więc nie jest to szczególnym zaskoczeniem. Polski język był na drugim miejscu, więc można powiedzieć, że jesteśmy pierwszą przegraną nacją. W tej chwili trwa również dogrywka głosowania na stworzonko towarzyszące głównej bohaterce. O to miano rywalizują Shadow Fox, czyli lis cienia może, nie chcę tutaj źle przetłumaczyć, Axolotl oraz Jeż. No ja jestem zdecydowanie Team Axolotl. Aczkolwiek Shadow Fox wydaje się faworytem, w tej chwili ma czterdzieści trzy procent głosów, Axolotl trzydzieści jeden procent, natomiast Jeż jest na ostatnim miejscu podium z dwudziestoma sześcioma procentami głosów. Przed nami zapowiedź miesiąca. Wielbiciele przygodowych gier logicznych mogą zacierać ręce, ponieważ w jednej z aktualizacji strony swojej niegdysiejszej kampanii na Kickstarterze autorzy serii The House of Da Vinci ogłosili, że kończą już pracę nad trzecią odsłoną swojej serii. Co więcej, gra powinna ukazać się jeszcze w tym roku. Na temat samej historii, jaką tytuł ten ma opowiadać, nie wiadomo jeszcze zupełnie nic. Natomiast oczywiście postać Leonardo da Vinci w tytule sugeruje, że i tym razem Będzie on jedną z najważniejszych postaci tła fabularnego. Zresztą to raczej nie historia opowiedziana przez autorów była największą atrakcją dla fanów serii, a trzeba powiedzieć, że i pierwsza, i druga odsłona Domu Da Vinci zyskała solidną popularność i bardzo dobre oceny. No a teraz top siedem najciekawszych lipcowych okołoprzygodówkowych premier. O siódme miejsce walczyły dwie gry, które wykorzystują poetykę snu i mieszanie się rzeczywistości ze światem, który jest gdzieś w głębi nas. Ostatecznie Lona Realm of Colors musiała uznać wyższość gry Where the Heart Leads. Mamy do czynienia z przygodową grą fabularną, w której poznajemy pełne spektrum złożonych emocji życia. Pewnej pamiętnej burzowej nocy mąż i ojciec Whit Anderson schodzi w dół olbrzymiego leja krasowego, aby uratować swojego psa. Pogrążając się w mroku, Whit przedostaje się do innego wymiaru, gdzie mieszają się chwile z jego przeszłości, teraźniejszości, ale także i przyszłości, czyli, czyli rzeczy, których jeszcze nie doświadczył. I to wszystko objawia się bohaterowi w postaci właśnie snów. Co ciekawe, obserwując historię swojego życia, Whit zyskuje zdolność zmiany tej historii. Wraz z bohaterem, obserwując jego sny, ponownie przeżyjemy przygody, których doświadczał w dzieciństwie, wszystkie jego sukcesy oraz porażki, a także niepewne momenty jego przyszłości, czyli starości. Wraz z Whitem przeżyjemy całe jego życie i dokonamy wyborów oraz poniesiemy ich konsekwencje. Grą mogą się cieszyć posiadacze konsol PlayStation cztery i PlayStation pięć. Na P C nie jest jak dotąd dostępna. Creepy Tale dwa to specyficzna gra przygodowa z przeróżnymi łamigłówkami, no i kreskówkową oprawą inspirowana starożytnymi europejskimi baśniami czy twórczością braci Grimm. Dawno, dawno temu młody Lars opuścił chatę ojca, aby uratować młodszą siostrę porwaną przez jakieś złe moce. Kiedyś nieznana siła zaczęła terroryzować pokojowe królestwo, porywając dzieci i niewinnych mieszkańców lasu. Niegdyś spokojne, pełne harmonii królestwo stało się wtedy krainą mroku i strachu. Nieszczęścia nie ominęły także rodziny Larsa. Pewnego dnia dom jego ojca odwiedziło dwóch przerażających gości. Ojciec bohatera został dotkliwie pobity, a młodsza siostra Larsa, Eli, odeszła razem z porywaczami. Larsowi udało się uciec, a teraz z pomocą swoich magicznych przyjaciół, a także z naszą, wybierze się w podróż na poszukiwanie swojej kochanej siostrzyczki. Gra niewątpliwie wyróżnia się bardzo ładną, ręcznie rysowaną oprawą, która zawiera w sobie dużą dawkę klimatu. No i warto dodać, że około dziewięćdziesiąt procent ocen na Steamie to noty pozytywne.
Gry platformowo-logiczne dopuszczam do magazynów przygodówkowych niejako warunkowo, jednak myślę, że warto o nich wspominać, ponieważ nierzadko prezentują one prostą, urokliwą historię, przepiękną oprawę audiowizualną, no i zagadki, czyli coś, co przygodomaniacy także przynajmniej, jak sądzę, w większości cenią. Unbound Worlds Apart jest, jak piszą autorzy, trudną, ręcznie rysowaną, logiczną grą platformową o wyjątkowej atmosferze, a grając znajdziemy się we wszechświecie, gdzie wszystkie światy są połączone portalami. Pokierujemy młodym magiem imieniem Soli, posiadającym moc otwierania portali i panowania nad niektórymi z cech każdego ze światów, na przykład odwracaniem grawitacji, manipulacją czasem, nadludzką siłą, a to tylko niektóre z nich. Za pomocą wspomnianych umiejętności bohater musi przebyć pełne tajemnic i przeszkód światy, a w tle czai się zło, które zagraża rzeczywistości i może ją zniszczyć. Zatem naszym celem tak naprawdę będzie uratowanie świata. Motyw pętli czasowej zyskał ostatnio w grach przygodowych na popularności. Tytułów wykorzystujących tę koncepcję powstaje coraz więcej. W sierpniu premierę będzie miało twelve Minutes, natomiast w lipcu zadebiutowała bardzo interesująca gra The Forgotten City. Cofniemy się w niej o dwa tysiące lat w przeszłość, do czasów upadku przeklętego miasta Rzymian, w którym jeśli tylko jedna osoba zgrzeszy, wszyscy giną. Będziemy musieli odkryć tajemnicę zagłady w sercu miasta, wykorzystując właśnie wspomnianą pętlę czasową, a także przesłuchując, pytając mieszkańców, zwiedzając miasto, no i rzecz jasna rozwiązując różnego rodzaju łamigłówki. Tak jak przeszło dwadzieścia lat temu w grach studia Cryo, czyli w Atlantisie, czy też w Pompejach choćby, tutaj także los miasta spoczywa właśnie w naszych rękach. W rozgrywce istotne będą eksploracja, rozwiązywanie zagadek, ale będziemy mogli także walczyć, jednak przemocą nie osiągniemy wszystkiego. Musimy się też przygotować na trudne moralne wybory, które mogą kształtować opowiadaną historię i wpłynąć na losy miasta. The Forgotten City otrzymało maksymalną pięciogwiazdkową ocenę na Adventure Gamers, a to bardzo solidna rekomendacja.
Statues are watching us.
Are you with me? Can I count on you to figure out who's about to break the golden rule?
How is it that you've just arrived here and you already know everyone and exactly what's about to happen?
Last Stop to interesująca gra narracyjna autorów Virginii, przepełniona wątkami paranormalnymi. Opowiada ona o życiowych sekretach łączących nas więzach, a także o magii skrywanej przez to, co przyziemne. Będziemy obserwować naprzemiennie trzy historie, które później połączą się w jedną całość. I tak kolejno bohaterami będą Donna, niezbyt ogarnięta licealistka, która marzy o odrobinie wytchnienia od życia rodzinnego i nadopiekuńczej siostry. Dziewczynie towarzyszą przyjaciele Becky i Vivek, którzy wspólnie stanowią zgraną paczkę i marzą o wielkiej przygodzie. Ale kiedy te marzenia się spełniają, okazuje się, że sprawa ich przerasta, ponieważ w wyniku nieudanego amatorskiego śledztwa cała trójka staje przed nieoczekiwanymi porywaczami. W drugim wątku wcielimy się w Johna, ojca wychowującego samotnie dziecko. No i John jest zmęczony życiem, przytłoczony wyzwaniami, a także długami. No i często zazdrości swojemu sąsiadowi Jackowi beztroskiego życia kawalera. Obaj mężczyźni, John i Jack, pewnego dnia wchodzą w drogę mściwemu nieznajomemu i teraz przeklęty artefakt może bezpowrotnie odmienić ich świat. Z kolei w ostatnim z wątków Mina, profesjonalistka próbująca czerpać z życia rodzinnego równie dużą satysfakcję co ze swojej pracy, natrafia w podziemiach swojego biura na coś pradawnego. Czyżby inspirację Lovecraftem? Zarys historii prezentuje się bardzo ciekawie. Ograłem na kanale mniej więcej pierwsze pół godziny gry, no i była to niezwykle przyjemna rozrywka, choć zanosi się na to, że wielbiciele skomplikowanych wyzwań, łamaczy głowy nie znajdą tu zbyt wiele dla siebie, ale choćby dla samej historii myślę, że warto ograć Last Stop. Bohaterowie Steve'a Purcella, Sam i Max, przeżywają ostatnio już kolejną, trzecią czy może nawet czwartą młodość. Najpierw ukazała się zremasterowana wersja ich przygód znanych z pierwszego sezonu stworzonego przez Telltale Games, a teraz mamy do czynienia z premierą gry opowiadającej przygody dwojga uroczych bohaterów, jednak przeznaczonej na gogle wirtualnej rzeczywistości. Gra nazywa się Sam and Max This Time It's Virtual, czyli sam podtytuł nie mówi nam wiele o fabule, za to wskazuje, że właśnie będzie potrzebny sprzęt do V R-u, by w pełni cieszyć się, by w ogóle cieszyć się przygodami psa i królika. Jak wiadomo, Sam jest psem, Max jest królikiem, a wspólnie tworzą oni freelancerską policję, Formację słynnych agentów, którzy zwykli wymierzać sprawiedliwość w dość niecodzienny sposób. Tym razem wraz z dwojgiem bohaterów odkryjemy straszliwe i jakże istotne ze społecznego punktu widzenia tajemnice czające się, jak piszą autorzy, za, pod i wewnątrz butwiejącego parku rozrywki Cap and Aquabears. Wirtualne przygody naszych bohaterów można przeżyć, kupując grę w sklepie Oculusa. Premiera na Steamie wciąż przed nami.
You have the right to get blown up. If you don't want to get blown up now, that's too bad, because you're going to get blown up now. Is it just me, or is this day getting weird?
By our standards? Yeah, it's about a four.
So what do you say, kid? Do you have what it takes to become one of the few, the odd, the marginally compensated? Do you want to join the freelance police?
Here's hoping you like pain.
Nemezis Mysterious Journey trzy, czyli de facto trzecia odsłona popularnego mniej więcej dwadzieścia lat temu Schizma, była jedną z najbardziej wyczekiwanych przeze mnie premier. Darzę wielkim szacunkiem i sentymentem studio Detalion, jak i rzecz jasna głównego twórcę gry Rolanda Pantołę, więc trzymałem mocno kciuki, by gra okazała się bardzo dobra. Nie wszystkie decyzje nowego Detalionu rozumiem, nie wszystkie wydają mi się słuszne, o czym pewnie opowiem za jakiś czas w oddzielnym materiale. Niemniej najistotniejszy jest poziom samego Nemezis. Jak można się spodziewać, mamy do czynienia z grą przygodowo-logiczną, z mnóstwem trudniejszych czy łatwiejszych łamigłówek. Znajdziemy się na planecie Regilus. I tutaj zmiana, nie Argilus jak było w pierwszej odsłonie serii, no ale i to miejsce jest piękne, egzotyczne, nietypowe i bez wątpienia mające w sobie to coś. Przybywając na Regilusie poprowadzimy dwójkę turystów, Bogarda i Amię, którzy zostają wplątani w tajemniczą intrygę. Muszą dowiedzieć się, o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi, no i odnaleźć się nawzajem. Łamigłówki można rozwiązywać na dwóch poziomach trudności, łatwiejszym, gdzie mamy możliwość skorzystania z podpowiedzi, ale i wyzwania są zdecydowanie prostsze, przynajmniej mniej więcej połowa z nich, no i trudniejszym, gdzie wydaje mi się, że poziom skomplikowania tych wyzwań rośnie w trakcie rozgrywki. W moim odczuciu Nemezis ma zarówno swoje mocne strony, jak i nieco słabsze. Nie ukrywam, że przede wszystkim pierwszy Schizm wydaje mi się grą dalece bardziej spójną niż trójka, ale jak powiedziałem, o szczegółach będę jeszcze z pewnością na tym kanale opowiadał. Odbiór graczy na Steamie jest różny, recenzje są mieszane, czyli poniżej sześćdziesięciu pięciu procent stanowią noty pozytywne. Natomiast to, co mnie najbardziej zdziwiło, to absolutny brak recenzji nawet w polskich mediach branżowych, przynajmniej w pierwszych tygodniach po premierze. No i w przypadku, kiedy mamy do czynienia z flagowym, wiodącym tytułem nowo powstałej, ambitnej spółki, no to wydaje mi się, że coś jest tutaj nie tak. W każdym razie, gdybym miał teraz odpowiedzieć na pytanie, czy powstanie Schizm cztery, czy też Mysterious Journey cztery, To w obliczu różnych doniesień, między innymi komunikatu o sprzedaży przez Rolanda Pantołę większości udziałów w spółce, odpowiedziałbym w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach nie. I to już wszystko w kolejnym magazynie przygodówkowym. Dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam Was za miesiąc. Trzymajcie się, do usłyszenia.